Ja się cieszę właśnie seryjną mocą i postawiłem na zawieszenie, postawiłem na hamulce. Chodźcie sobie zobaczyć i chodź Coobcio, bo ty się chwaliłeś, że masz tak ciaśniutko z tyłu.
Nie ocierało nic?
Nie, nie.
Pokaż. O kurde, ty.
No ale tak.
Kluczyk wchodzi?
No.
Ale słychać, czekajcie.
Jest 2 mm ma różnicy, czyli... <laughs> Czyli jeszcze można, jakby był rozmiar 230 opon, to jeszcze mógłbyś 230 wsadzić.
I sobie pomyślałem o tym twoim patencie na tarczy hamulcowej. Jakbym tam troszeczkę zdjął, to by troszeczkę weszło i było idealnie.
Mhm. To... Tak, z koła jest 17, a tutaj już mi klucz od Subaru nie wejdzie. Ja wezmę jeszcze raz go wyjmę.
<laughs>
Kurwa.
<laughs>
<laughs> Jest męsko, co?
<laughs> Tu jest męs. No ty no klucz nie chce wejść.
No.
Adam, powiedz, czy te felgi specjalnie kupiłeś tylko po to, żeby te hamulce wrzucić?
Nie, ja te felgi kupiłem, bo mi się podobały. To podobnie jak Coobcio. Coobcio nie ma dedykowanych stricte do Subaru i to też nie są jakieś takie, bo fani BMW mówią, o, fejkowe felgi kupiłeś, ale to są normalnie kute felgi, tylko nazywają się Motorsport, bo to nie są takie BMW.
No ja chciałem podobnie.
Mhm.
Ale to jest produkcja niemiecka.
Tak.
Normalnie jest Made in Germany z tyłu jest, znaczki dokupowałem, ale mi się podoba po prostu design tych felg.
Znaczek jest. Pasuje mega, totalnie.
Mają duży rant i dobrze siadło, co?
Taka... Mega.